Witam Cię serdecznie. <laughs> To już mój siódmy film na moim kanale, więc witam Cię na moim kanale Robert Chuchro, bądź świadomy. Dzisiejszym tematem tego nagrania będzie, żebyś po prostu nie czekał na odpowiedni moment, nie czekaj, aż przyjdzie ta dana chwila, że przyjdzie, kurczę, ten najlepszy moment w twoim życiu, kiedy w końcu zaczniesz i ruszysz do działania. Mój drogi, moja droga, ten moment jest właśnie tu i teraz, w tym dokładnie momencie. Nie jutro, nie w poniedziałek, nie za tydzień. Od razu jadę Ci z przykładem, dlaczego tak jest. Bo jeżeli będziesz odkładał cały czas, to odkładasz tych rzeczy tyle i za pół roku zaczniesz jakąś daną rzecz i powiesz, kurczę, czemu ja pół roku temu nie zacząłem, tak? Rozumiesz teraz, o co chodzi? Robisz od razu, działasz. Masz robić od razu i działać, ale zdobądź wiedzę i kompetencje. Czyli cokolwiek chcesz w życiu zrobić, to zdobądź wiedzę, kompetencje i zacznij to robić od razu. I powiem Ci więcej, ucz się na swoich błędach. Jest takie, ucz się na moich błędach, takie trochę, wiesz, rozwojowe i tak dalej. Nie do końca się z tym zgadzam, bo jeżeli ktoś popełnił dany błąd w danej dziedzinie, ale on to robił w taki sposób, a ja w ten sposób tego nie chcę robić, no to co? Jak mam to robić? Robię to po swojemu, ale jeżeli idę w jakąś daną czynność, daną rzecz, to co robię? Zdobywam wiedzę, kompetencje, jak to zrobić najlepiej, tata, tata i tak dalej. Robię to po swojemu, tak tutaj na tym kanale. Jestem sobą, nie przewijam, jak zobacz kolejny film, siódmy film, ani jeden film jest poklejony, wszystko lecę po prostu jak na live'ie i po prostu jadę z serca, tak? Jadę sobą całym do widzenia. Leci w tle muzyczka, nie podkładam, mówiłem wam o tym, dlaczego? Bo chcę wam właśnie pokazywać takie rzeczy, żebyś zaczął tu, teraz i od razu. Zobacz, wieloodłamowe złamanie kości z przemieszczeniem. Moje pierwsze złamanie w życiu nogi i tak dalej. I co ja powiedziałem tak, kurde, nie no, nie chciało się ćwiczyć, nie trenowałem, nie ćwiczyłem, bo faktycznie tak było. Jakieś tam piweczko, jakieś inne jedzenie, tratatata i dobra, no miałem taki czas w swoim życiu, gdzie mogłem sobie odpocząć od treningu i tak dalej. Ale mimo wszystko robiłem jakieś tam pompki, coś tam robiłem, machałem jakimiś kijami, coś jednak robiłem. I też myślałem właśnie o tym kanale. Ale teraz mówię tak, kurde, gdzie ja na ten kanał teraz? Nie, to jak muszę potrenować, muszę trochę schudnąć, no bo tam 5 kilo przybrałem, nie? I trochę schudnąć, jak ja będę wyglądał. I powiedz mi, czy to ma jakieś znaczenie? Nie ma żadnego znaczenia. Czy jesteś gruby, czy jesteś chudy, czy nie wiem, cokolwiek, tak? Ten moment jest tu i teraz. Ten moment jest tu i teraz, mój drogi, ten moment jest tu i teraz. Zacznij. Nie odkładaj na później. Działaj tu, dzisiaj, teraz, od razu. Sumą podjętych decyzji dzisiaj jest twoja przyszłość. To, co będzie w przyszłości, a później się to staje teraźniejszością. Ale nie odkładaj. Działaj. Rób, działaj cały czas. Rozumiesz? Popatrzcie, ja na tym kanale jestem systematyczny tutaj, tak cały czas działam. I wiesz, i kurczę, czy ten film dobrze wyjdzie, nie wyjdzie. Nieważne, jak nie wyjdzie, to wyjdzie następny lepiej. Po to właśnie mówię do was, żeby działać od razu, bo często zastanawiasz się, a to tego, o kurde, nie wiem, jeszcze coś tam, ręka jest za mała, kurde, może przypakuję, może schudnę, może kurde, kupię sobie lepsze ubrania, kurczę, może tysiące wymówek szukasz, po co? Działaj od razu tu i teraz, w ten poniedziałek zapierdzielaj przez to życie.
Zapierdzielaj przez to życie, bo masz jedno życie. Jesteś twórcą twojego życia, jesteś projektantem, ty sam decydujesz, co w tym twoim filmie będzie, co się wydarzy. Niech ten film będzie twoją wspaniałą powieścią, żebyś miał opowiadać co później dzieciom, wnukom i tak dalej, i tak dalej, tak? Żebyś był dumny z siebie, ale idź po to swoje i działaj. Ale teraz mi powiesz, Robert, tak, łatwo ci się mówi, bo ty jesteś ogarnięty, wszystko ta, ta, ta i w ogóle trochę, a mi się nie chce. No co ty myślisz, że mi się chce? Mi też się nie chce wielu rzeczy. I powiesz mi teraz tak, bo ja nie mam motywacji. Mój drogi, od razu ci łamę ten stereotyp, mit i tak dalej. Jaka motywacja? Do czego ci jest potrzebna motywacja? Motywacja ci nie jest do niczego potrzebna, jak nie masz celu. Ty masz sobie ustalić cel, ale o tym nagram w następnych filmach. Dlaczego cel? Bo to jest tak jak z nawigacją. Włączasz i masz cel, wiesz ile masz drogi, ile masz dojechać, w jakim czasie. Koniec tematu. I dopiero wtedy możesz się zmotywować do tego, żeby wsiąść do auta i pojechać, jak już wiesz, że będziesz jechał 2 godziny. A nie teraz motywacja, motywujmy się. Jaka motywacja? Motywacja jest do niczego niepotrzebna. W dalszym etapie, jeżeli masz cel, masz wszystko, to tak, to się wtedy przydaje. Będę o tym mówił, szukasz sobie swoich motywatorów i tak dalej, i tak dalej. Czy to ludzie, czy piosenki, czy różne swoje motywatory, które ci pozwalają coś osiągnąć w życiu, gdzie idziesz do przodu, włączasz dobrą muzykę, która tutaj załóżmy leci w tle. Wow. Skojarz sobie to z czymś i zaczynasz działać, rozumiesz? Ale musi być cel. Musi być cel, moi drodzy. Musi być cel postawiony, żebyś wiedział, dokąd zmierzasz. I na podstawie tego celu działasz od razu. Działasz od razu. I to, co ci powiedziałem, nieważne, czy jesteś gruby, chudy, czy masz pryszcza. No to co, wyskoczy mi coś na twarzy, to co, w środę albo w piątek już filmu nie będzie? No będzie z pryszczem, trudno, nic się nie dzieje. Tego was chcę nauczyć, że nie potrzebujesz naprawdę, uwierz mi, nie potrzebujesz turbo szkoleń, żeby przemawiać, żeby nie wiadomo co robić i tak dalej. Większość tych kursów to jest naprawdę, uwierz mi szczerze, to jest naciąganie. Dlaczego naciąganie? Bo przerobiłem te kursy i większość z tych ludzi, co tam gdzieś tam przerabiają tysiące takich kursów o wystąpieniach publicznych, później tego w ogóle nie robią. Albo się boją na scenę wyjść. Na wielu szkoleniach, na których ja byłem, gdzie wychodzili ludzie już po tysiącach kursów ogarnięci i tak dalej. No i teraz zapraszamy człowieka X, a człowiek X wychodzi i no, witajcie. 15 tysięcy na szkolenia wydał, nie potrafi słowa powiedzieć. Prostota, moi drodzy, jest najważniejsza. Ja nagrywam tu, popatrz się, z muzyką stąd, tu gadam do ciebie normalnie jak na live'ie i dobrze to wychodzi. Daj mi znać w komentarzu. Moi drodzy, tylko tyle. I tym kończę. Nie czekaj, działaj od razu. Ale zanim skończę, oczywiście ćwiczenia ode mnie, które będę czytał, bo nie byłbym sobą, jakbym nie podał ci ćwiczeń, które masz wykonać. Myślę, że prowadzisz zeszyt, bo to jest podstawa tutaj funkcjonowania, żebyś działał.
I jak już masz cel, to wtedy szukaj motywacji. Ale jak nawet ja ci jeszcze taki zdradzę mały tip, o którym powiem więcej w innych filmach. Zrób sobie nawyk. Bo ty żyjesz na podstawie nawyków, rozumiesz? My żyjemy nawykami. Rano wstajesz, ubierasz się, robisz z tego problem? Nie, nie chce mi się ubierać i tak się musisz ubrać, żeby do sklepu wyjść. Ty masz sobie po prostu wyrobić nawyk. Ale to będzie w kolejnych filmach. Napiszcie o tym, jak chcecie, żeby ten film był wcześniej. Ćwiczenie numer 1 dla ciebie. Wypisz wszystkie rzeczy, które odłożyłeś na później. Wszystko. Czy angielski, treningi, trata, tata, nieważne, posprzątanie na biurku, cokolwiek. Wypisz wszystkie, jak najwięcej tych rzeczy. Drugie ćwiczenie. Wypisz wszystkie swoje marzenia, których nie spełniłeś. Wypisz sobie, czego nie zrobiłeś jeszcze, o czym marzyłeś wcześniej, ale nie zrobiłeś tego, bo ci się nie chciało, bo później o tym zapomniałeś, ale gdzieś tam. Ale wiesz dlaczego? Bo może właśnie tego nie zapisałeś. A jakbyś sobie to zapisał, to co cię proszę, zapisuj wszystkie rzeczy, to wróciłbyś do tego dziennika, zeszytu, nieważne czego, i byś on mówi, kurde, miałem zrobić to i to, kurczę, dobra. I wróć do tych marzeń, zacznij działać już dzisiaj, teraz, od razu. Już zaraz po tym filmie, nie od wtorku, nie od następnego. I dlatego ten film jest w poniedziałek, żebyś zaczął właśnie od poniedziałku. <laughs> Lecimy, ćwiczenie, wypisz wszystkie rzeczy, które chciałeś spróbować, a nie zrobiłeś tego. Cokolwiek, podejść do dziewczyny, dać komuś kwiatka, zrobić coś głupiego, zjechać na sankach, nauczyć się jeździć na nartach, obojętnie co, wymyśl sobie coś, nauczyć się pływać, poskakać na skakance, nie wiem. Wymyśl sobie cokolwiek, ale zacznij to już od razu, wypisz te trzecie ćwiczenie i zrób od razu, zapisz i jedno ćwiczenie zrób od razu. I zaraz ci dam jeszcze taką małego tipa na sam koniec. Czwarte ćwiczenie. Jak będziesz czekał na odpowiedni moment, żeby zabrać się do tego idealnie, to napisz poniżej, w tym swoim zeszycie, który prowadzisz, albo na tej kartce, jak nie prowadzisz zeszytu, kiedy to będzie. No powiedz mi, kiedy to będzie. Jestem strasznie ciekawy. Czy 1 maja, może po wakacjach, może jak się ciepło zrobi. Moi drodzy, na sam koniec, to już 4 ćwiczenia dla ciebie. Ostatni tip, żebyś zaczął to robić. Jeżeli sobie ustalisz, że dobra, wracam, uczę się języka, uczę się angielskiego, to zrób jedną prostą, małą rzecz. Nie nakładaj na siebie dużo, naprawdę. Uwierz mi teraz na słowo. Naucz się 3 nowe słowa dziennie. Dobra, czy mało, 5 słów dziennie. 5 słów dziennie, naprawdę, mówię poważnie. Zajmie ci to 2-3 minuty. I tyle masz zrobić, ale rób to codziennie, regularnie. Rozumiesz? Codziennie wróż to taki w nawyk, tak wbij. Chcę cię, pierwszy budzisz oczy, pół i czytasz. Jest, 5 słów, powtarzasz, jest, nauczyłem się, koniec. Za 10 dni masz 50 słów, za 30 dni masz 150 słów. 150 pomnóż sobie razy, nie wiem, pół roku razy rok. Pomnóż sobie. Ile masz słówek, ile masz zdań. To jest taki przykład z językiem tylko. To samo możesz zrobić z treningiem, z czytaniem książki. Mój sposób na czytanie książki, już te filmy były. Ja naprawdę książki nie czytam, ja studiuję, ja się uczę, podkreślam, czerwony długopis. Zawsze moje książki są podkreślone, bo tak się czyta książka, nie blablabla.
20 książek przeczytanych, jestem kozak, zajebisty. A ja wtedy człowiekowi zadaję proste pytanie. Ile książek przeczytałeś w tym roku? 28. Wow! A ile z nich tak naprawdę na 100% przeczytałeś? No 28, okej. A co się... Wymień mi 10 rzeczy, czego się nauczyłeś z jednej książki, no bo to 280 rzeczy musisz mi powiedzieć, tak? Wymień mi jedną książkę, 10 rzeczy. To zrobiłem, to, to, to. Ciężko powiedzieć 10 rzeczy. Jak już powiedział mi ten ktoś te 10 rzeczy, to ja się wtedy pytam, a powiedz mi, ile z tych 10 rzeczy wdrożyłeś w swoje życie? To znaczy, wiesz, nie no, ja czytam książki, no to i to zrobiłem, to dwie rzeczy. Przez jaki okres czasu? No już dawno tego nie robię. Dziękuję, moi drodzy. Czytaj jeden rozdział dziennie, czytaj 10 kartek dziennie, zakładka do widzenia. Dlaczego? Dlatego, bo ja czytam książkę teraz, która ma 200 stron. Czytam, załóżmy tak dla siebie, dla ciebie, 10 dziennie kartek. Stron, nieważne. Zamykam, dziękuję. Nieważne, co by się paliło, nieważne. Zamykam. Jutro 10. Za 20 dni mam po książce. Ale co będzie w momencie, kiedy ty będziesz znowu, nie, dobra, jestem gotowy na tą książkę, muszę poczekać. Muszę poczekać na odpowiedni moment. Ten moment na pewno kiedyś przyjdzie i dostanę z góry gdzieś tam znak, że to jest właśnie teraz i zacznij właśnie w tym momencie, teraz zacznij działać. Wow! Mój drogi, ten moment jest tu i teraz. Będziesz żałował za 10 dni, za 20, za pół roku, że nie zacząłeś. Tego będziesz bardziej żałował. I pamiętaj na sam koniec, nieważne czy ci wyjdzie, czy ci nie wyjdzie. To nie ma żadnego znaczenia. Żadnego. Żadnego. Liczy się to, że spróbowałeś. Tylko tyle. Będziesz bardziej żałował, jak sobie wpiszesz te ćwiczenia o marzeniach, a nie, kurde, nie. Nie nauczę się iść na nartach, ja się do tego nie nadaję. To sprawdź historię ludzi, albo zobacz, jakie małe dzieci jeżdżą na nartach, jacy starsi ludzie jeżdżą. Dasz radę. Ja w ciebie wierzę. Ale zacznij działać już teraz. Chcemy challenge? Ja zaczynam powoli działać. Możemy robić challenge. Gubimy kilogramy? Zrobimy taki challenge? Napisz w komentarzach. W komentarzu. Moi kochani, tyle. Łapka w górę. Komentarz, co chcesz w następnym filmie. Tak? Subskrypcja. Poleć ten film dalej, jeżeli jest wartościowy i Ci się podoba. I do Ciebie wielka prośba jeszcze. Zróbmy tutaj fajną społeczność na tej grupie, na tym kanale. O co mi konkretnie chodzi? Jeżeli tu rozmawiałem z Anią i Ania prowadzi agroturystykę. Aniu, wbij w komentarzu swoją agroturystykę, może ktoś skorzysta. Jesteś dobry w jakiejś tam branży. Wojtek napisał o motorach i tak dalej, o motoryzacji. A niedługo też będzie moim gościem, będziemy razem rozmawiać. Ok? To napisał w komentarzu, odpowiadajcie, dzielcie się tym. Tylko nie wbijajcie mi tu z jakimiś krypto, srypto, gówno, burze, piramidy dziwne i tak dalej. Na ten temat będą moje filmy, więc będziesz bardziej świadomy, jak do tego podejść. Także moi kochani, żegnam się z Tobą.
Działaj! <laughs> No działaj od razu teraz! Zamykam ten film, kończymy, a ty masz od razu działać, ok? Rób ćwiczenia, zapisuj w zeszycie, działaj, jak go jeszcze nie masz, załóż zeszyt i rób ćwiczenia, bo naprawdę, naprawdę, naprawdę zobaczysz, że to działa. Pamiętaj, że kto słucha wskazówek Roberta, ten ma efekty. Pozdrawiam Cię serdecznie i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!